Start! Słuchajcie, oni... Ja nie znam tych metod, ja nie znam tych metod. Łamią na pół. Pożerają całe. O, słyszę, słyszę to, nie żuj. Słuchajcie, jest podpowiedź. Nie żujcie, połykajcie. To może być dobra metoda.
Czarne oczy miłości zajrzała, zapytał ją, czy chce, czy jej podoba się. Nie to, że coś, lecz to chyba nie był ten.
Dajecie, dajecie, słuchajcie, możecie bić brawo, możecie krzyczeć, zagrzewajcie ich, słuchajcie, to nie jest prosty temat, naprawdę, wierzcie mi, to nie jest prosty temat, żeby zjeść taką zapiekankę poniżej 5 minut, naprawdę.
To poniżej 5 minut ma być? A jak nie, to co?
Nie wiem. Nie, chyba to jest czas najszybszy, jaki mieli po prostu.
Uroda jest jak woda, chcę poczekać, tylko
No. On jest ogólnie z Kraków, on to organizuje.
Słuchajcie, ja widzę trzy metody. Jedna metoda jest taka, gryziemy, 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 próbujemy połknąć. To się chyba nie sprawdza. Druga metoda jest taka, że łamiemy ją na pół, jemy po kolei, najpierw górę, później środek. I tu jest już pół zapiekanki zjedzone, środek pół zapiekanki zjedzone i słuchajcie, mój pierwszy faworyt, z którego zrezygnowałem, przypominam, jest bliski połówki. Słuchajcie, mamy półmetek, mamy półmetek. Otwarte usta, tak, tu jest prawdziwy dżentelmen, prawdziwy dżentelmen. Ma już połowę za sobą, ma już połowę za sobą. Myśli o zielonych chwastach. Nie przeszkadzają mu, jedzie dalej. Brawo, brawo, słuchajcie, zagrzejcie ich. Bijcie brawo, krzyczcie.
Uroda jest jak woda,
Tylko nie naciskaj knopki on. A, dobra. Chyba tak. Nie, ale to tylko jeden się liczy. A, jeden. Ale...
Słuchajcie, ja wam powiem tylko z ciekawostek, podobne zawody są również w Polsce organizowane, jeżeli chodzi o jedzenie burgerów. Burgera ludzie zjadają w 1,5 minuty. 1,5 minuty zjadają burgera. Daria, ile mamy czasu?
2 minuty.
Już mamy 2 minuty, słuchajcie, na zapieksa. Także widzicie porównanie, widzicie porównanie? Czy ja tu widzę końcówkę? Stary, ciśniesz to, ciśniesz to. Naprawdę nie poddawaj się. Ja ci kibicuję. Bijcie mu brawo, słuchajcie, on ma dwa gryzy. On ma dwa gryzy, słuchajcie, to jest czarny kąt tych zawodów. Nikt na niego nie stawiał. On weźmie dwa gryzy, pogryzie, przełknie i on to wygra. On to wygra, on się cieszy. Zobaczcie to. Ma to w buzi, słuchajcie. Trzy hapsy i będzie kończył. Jeszcze nie, jeszcze nie, słuchajcie. Jedziesz, jedziesz, ja w siebie wierzę, będzie poniżej 5 minut, to jest, słuchajcie, rekord Polski. To jest rekord Polski. Tego nie było, tego nie było. Tego jeszcze w Polsce nie było.
Jeszcze zielone, zielone.
Słuchajcie, on jeszcze sobie zieleninkę dopchnął. Co za człowiek, wytarł ustka. Pokaż buzię, masz pusto? No otarł, otarł. Słuchajcie, 3 minuty, 2 sekundy, 46 setnych. Zajebiście wielkie brawa dla tego człowieka. Zrobił coś niewiarygodnego, piąteczka. Słuchaj, naprawdę brawa, brawa, ale słuchajcie, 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 nie kasujmy tego czasu, to jest czas zwycięzcy. Panowie, teraz honor, honor, honor. Powiem tak, postawiłem na was pieniądze, ja je przegrałem. Dawaj łysy, o, to jest dobre, dobre, to jest dobre. Ale zobaczcie, powiem wam jedno, w Radomsku są dżentelmeni, ustka wytarte, ramionka otrzepane, to tak nie jest, że się O, mamy koniec, słuchajcie, dojada, dojada zieleninka, on mówi, że to chwasty, nie, to był boczuś, to był boczuś. Brawo, brawo, słuchajcie, mamy drugie miejsce, mamy drugie miejsce. Serdeczne brawa, Seweryn. Powiem ci, że jesteś jak polska reprezentacja w piłkę nożną. Zawsze wielkie nadzieje, zobacz, ile kibiców zgromadziłeś, ale nic z tego nie wyszło. Słuchajcie, on drży, on drży. Wielkie brawa dla Seweryna, słuchajcie, to był murowany faworyt tych zawodów. Prawie mu się udało, prawie mu się udało. Ja i tak jestem pełen szacunku. Wszystko zostaje w rodzinie, słuchajcie, taka zapieksa poniżej 5 minut to jest wyczyn. To jest naprawdę coś niesamowitego, ja nie wiem, jak oni to zrobili. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie ich zachowanie. Oni jakby w ogóle przyjechali z innego kraju, z innego świata, z innego kontynentu. O, to jest zawodnik, to jest zawodnik. Ja myślę, że my musimy więcej konkurencji wymyśleć. Słuchajcie, wielkie brawa, wielkie brawa. Poczekajcie sekundę, bo zaraz będzie wręczenie nagród. Jeszcze raz, okrzyki i brawa dla trzech śmiałków i dla zwycięzcy, brawo! O, proszę, proszę, to są gesty, to jest braterska miłość, to jest coś niesamowitego. Tak jak wspominaliśmy, słuchajcie, będą nagrody, ale jeszcze na gorąco. Ja muszę z wami porozmawiać, bo to jest jedyna okazja, żeby porozmawiać z facetem. 2 minuty, tak? 2 minuty miał. Co czujesz?
Nikt nie zaprosił na wyjście.
Prawie się najadłem.
Myślałem, że powiesz, opierdzieliłbym burgera, nie? Ale tak jakoś...
Sushi na zakąskę weszło, więc...
O, no słuchaj, nie, no to jest zawodowiec, zawodowiec. Numer 3, numer 3 w zawodach.
Powiem tak.
Numer 3 w zawodach. No niedosyt, faworyt był tu, ale no niestety Piotrek pokazał klasę. Ja tylko będę musiał dojeść jakimś kepsem.
No, czyli tak jak polska reprezentacja, chcieliśmy, walczyliśmy, było dobrze, mieliśmy mentalne nastawienie, mieliśmy sztab, mieliśmy wszystko, mieliśmy kibiców, Polacy za nami poszli, no nie udało się, no nie udało się. Numer 2, słuchaj, byłeś blisko, szanuję za dojedzenie boczku, No naprawdę, nie trzeba było, to było poza konkursem, szanuję. Co powiesz?
Za rok będzie lepiej.
Za rok będzie lepiej. Słuchajcie, obiecuję wam, że za rok wrócimy. Obiecuję wam, że kontaktów nie zgubimy z wami, także przynajmniej jeden z was, a na pewno zwycięzca, musi w przyszłym roku stanąć w szranki i udowodnić, że jest najlepszy w Radomsku, bo na razie, człowieku, nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę z tego i czy wy sobie zdajecie sprawę z tego, że to nie jest byle co. Jesteś mistrzem Radomska. Obawiam się, że również okolic w jedzeniu zapiekanki na czas. I nie ma drugiego takiego kolesia jak ty w promieniu, myślę, najbliższych 50 albo 100 kilometrów, a nawet 200. Także wielkie brawa dla tego faceta. Piąteczka. Słuchajcie, i nagrody. Pamiątkowy dyplom. Żeby nie było, słuchajcie, to naprawdę są oficjalne zawody Radomska. To nie jest tak, że my sobie tu stanęliśmy, zjemy sobie zapiekanki i pójdziemy do chaty. Nie.
A co dalej? Imprezę jakąś kroisz?
<laughs> O, i to w tą stronę pójdzie, słuchaj. Gratuluję tobie jeszcze raz, poczekaj, zrobimy tak. Wręczam dyplom.
Może ten drugi.
Gratulacje, gratuluję zdobycia pierwszego miejsca. Tutaj mamy pakiet nagród, jest. Słuchajcie, dla was panowie również, bo to obydwa, w sumie wszystkie trzy czasy były poniżej 5 minut. Ja nie obstawiałem, że ktokolwiek da radę. Ja widzę, że ledwo stoicie, także przyspieszę. Numer 2, wielkie brawa, również nagroda. I numer 3, również nagroda. Słuchajcie, wielkie brawa dla śmiałków, gratulacje dla mistrza Radomska i do zobaczenia w przyszłym roku, jeżeli chodzi o mistrzostwa w jedzeniu zapiekanek na czas. Teraz będzie powiat. Stary, ja myślę, że ty nawet w całym województwie jesteś mistrzem, nie? Tak szczerze mówiąc.
Wstydu nie masz.
No nie mam. Idę, biorę markera, dopisuję 2 minuty 3 sekundy i 46 setnych sekundy. Zapamiętajcie to, bo myślę, że to się może drugi raz nie trafić. Ja tak jeszcze patrzę na te tacki, słuchajcie. To mało tego, że on to zjadł w najlepszym czasie, to jeszcze zostawił najmniej na tacce. Więc ja nie wiem, jak on to zrobił. Gratulacje. Ja jeszcze ci doliczyłem te 2 sekundy na oczyszczenie ramion. Także super. Słuchajcie, brawa, dziękujemy bardzo, zapraszamy do wszystkich food trucków, bawmy się. Pogoda dopisuje, bo nie pada. Jest to jakiś plus, dziękujemy wam pięknie. My jeszcze idziemy na imprezę, przypominam. O, to jedę z tobą, <laughs> może być fajnie.